Córki dancingu. Jestem mocno zmieszany, jestem w pewien sposób zszokowany, jestem zaskoczony tym, co finalnie zobaczyłem. Mimo tego, że słyszałem jakieś wyrywkowe zdania, bo oczywiście pełnych recenzji nie czytałem ze względu na to, że nie chciałem sobie psuć osobistych wrażeń, ale z tego, co słyszałem, wywoływał on skrajne emocje. Albo się podobał bardzo, albo się nie podobał wcale. Dziwne. No i w sumie nie wiem, co o nim sądzić, nie wiem, nie wiem, co powiedzieć, ze względu na to, że z jednej strony bardzo, bardzo podobał mi się, a z drugiej był niezwykle słaby. Córki dancingu korzystają z formuły musicalu, czegoś, czego zupełnie się nie spodziewałem. Co prawda tytuł mógłby to w pewien sposób sugerować, ale nie sądziłem, że to będzie miało aż tak skrajną, tak dobitną formę. Ale w sumie cieszę się. Jeśli musical miałby tak wyglądać, to ja chcę coś takiego oglądać, jestem na to gotów i dajcie mi tego więcej. Nie oglądałem Wszystko gra, ale sądzę, że tam jest zupełnie, zupełnie w inny sposób to przedstawione. W Córkach dancingu mamy do czynienia z piosenkami na wpół tandetny, tandetnymi, na wpół artystycznymi. Ciężko powiedzieć, co to jest. Między innymi zespół Ballady i Romanse, o którym nigdy nikt nie słyszał. I też inne piosenki, inne kultowe hity z lat, kiedy dancing był, był faktycznym y, terminem użytkowanym na co dzień. Ten film jest dziwaczny, bo sięga po bardzo nietypowy motyw, motyw syreni i wow! <laughs> Jestem zdziwiony, jestem zaskoczony i pod tym względem jestem w sumie pozytywnie zaskoczony. W sumie cieszę się, że to miało miejsce. Sam motyw tych syren mi się podobał. To, jak one wyglądały, do czego ten motyw służył. Tylko jest jeden zasadniczy problem, ta największa wada, przebieg fabuły. Fabuła jest tak mizernie skonstruowana, jest po prostu tak prosta, że można do tego mieć faktyczne zarzuty, można mieć z tym faktyczny problem. No i troszkę mam. W wielu momentach mogłem powiedzieć, że ten film mi się no bardzo podoba, znakomity był, bo był wrażeniowy. To jest chyba słowo klucz przy, przy tej produkcji. Piosenki wielokrotnie były pretekstowe, ale to nic nie szkodzi, bo to służyło rozrywce, to miało służyć temu, żebyśmy czerpali przyjemność z oglądania, żebyśmy się po prostu cieszyli. Świetnie. Tylko w momencie, kiedy wchodziliśmy na te troszeczkę zwolnione obroty, stawało się to automatycznie gorsze, słabsze jakościowo, ze względu na to, że tej wolniejszej narracji film po prostu nie dźwigał. Bohaterowie byli nazbyt papierowi, poza syrenami, wszystkie postaci, co prawda tam usilnie były yy, próby jakiegoś kreślenia, ale mimo wszystko były bardzo jednowymiarowe, mało interesujące, a wszystkie wątki, które zostały tu wrzucone, a w sumie ich niewiele, nie są jakoś specjalnie wciągające. Na to po prostu przyjemnie się patrzy, to jest taka pocztówka z klubu disco. Fajnie, że dostaliśmy taką pocztówkę. To jest kolejna, po Baby Bump chociażby, fajna próba zmierzenia się z tą nietypową dla polskiego kina formą. Czy udana?
Po części tak. Częściowo ten film jest znakomitym, rozrywkowym, wrażeniowym, teledyskowym kinem, kolorowym, pstrokatym. Kreacja na te lata disco jest doskonała, nie można jej nic zarzucić. Co jeszcze można tu dorzucić do tego? Erotyzm. To, że ten film jest naprawdę mocno przesącz- przesączony erotyką. On w sumie na niej głównie bazuje, bym powiedział. Ten motyw, okej, podobał mi się, wiadomo. Erotyka jest czymś, co ma się podobać yy, i, i do mnie jak najbardziej to trafiło, tylko zastanawiam się, czy uczynienie z tego tak nachalnego motywu jest dobrym pomysłem. Piękne, piękne dziewczyny, w tym Kinga Preis, która no już ma swoje lata, ale nadal jest przepiękną kobietą, bardzo pociągającą, ale nie wiem, czy bazowanie na tym, że wszystko jest tak osadzone na tej goliźnie, jest, jest dobre, bo to może właśnie być motyw odwracania uwagi, a nie chciał, żeby, nie chciałbym, żeby moja uwaga była odwracana od innych aspektów filmu. To może być przyjemny dodatek, ale niekoniecznie kanwa. To, w jaki sposób erotyka została tutaj poprowadzona, jest może zbytnio, zbyt nachalne, ale dobre. Ona nie popada w wulgarność, to ogląda się dobrze. Gorzej właśnie, kiedy mamy te sceny wolniejsze i niestety pod koniec dzięki temu, a raczej przez to, staje się to po prostu nudne. Ale mimo wszystko polecam ten film. Córki dancingu są, są naprawdę ciekawą propozycją. To, to mówiłem ja. Cinemaciej.